Witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na kanale Jawor, ale leniwy. Zasubskrybuj koniecznie kanał, zostaw łapkę w górę, bo dzisiaj będziemy robić coś grubego. Mianowicie będziemy okradać, słuchajcie. Ale wy... I teraz sobie pomyślicie, Jawor, ale dlaczego ty okradasz znowu graczy? Otóż nie, moi kochani, dzisiaj nie okradniemy graczy, a okradniemy administrację serwera, o ile to się uda. Spróbujemy przynajmniej okraść administrację serwera z czegoś grubego. Wy już wiecie po tytule. Widzowie natomiast na streamie na Twitchu jeszcze nie wiedzą. Streamki są codziennie, co drugi dzień, przepraszam, regularnie na Twitchu. Twitch T V, Twitch T V slash Jawor. Zapraszam serdecznie. Sorry, że bez cięć, ale jestem zbyt leniwy. W każdym razie, słuchajcie, dzisiaj będziemy próbować okraść administrację. Moi kochani, na serwerze kwadratowa masakra z pewnej rzeczy, o ile ta rzecz jeszcze jest tutaj. Musimy się przekonać, zobaczyć i uwaga, jest! Leży tutaj elytra. I teraz słuchajcie, cały myk polega na tym, że jest tutaj kuboid, ale spokojnie. Eee, spróbujemy zbudować się na samą górę i zrzucić T N T z góry, żeby T N T rozwaliło tą elytrę, zebrać ją i ją ukraść. Także słuchajcie, taki jest plan na dzisiejszy odcinek. Zasubskrybuj koniecznie kanał, zostaw łapkę w górę po więcej. Nie wiem, czy nam się uda. Sprawdźmy to, czy nam się uda. Być może, być może tak i być może będziemy najlepsi na kwadratowej masakrze. E, w końcu nie najgorsi. Dobra, więc nasz plan jest taki, że musimy sobie zapisać, słuchajcie, kords. I mamy tutaj kordy dokładne. Teraz musimy się zbudować do góry, bo jest duża szansa, że kuboid nie jest do samiutkiej góry, e, tylko jest do pewnego momentu. Także słuchajcie, idziemy na dół. Patrzymy, gdzie się kuboid kończy. Mam nadzieję, że żaden admin nie ogląda tego streama. Okej, tu jeszcze, tu, tu... Tu nie ma kuboidu, tu nie ma kuboidu. Ej, dobra, kuboid kończy się bardzo blisko. Ej, nie ma, ej, pewnie nie ma kuboidu u góry. Patrzcie, bo ja normalnie mogę się pod jachtem zbudować. Dobra, robimy to. Robimy to. Dobra, jest kuboid obszarowy tylko. Zobaczcie. S. To się może udać, słuchajcie. Dobra, okej. Robimy tak. Jak dostanę za to bana, to ogółem będę smutny, ale jeżeli subskrybujecie, to nie jestem smutny. Najwyżej będziemy tutaj wrzucać odcinki z y, Snapcrafta albo coś. Zobaczymy. To jest złe. To, co robię, jest bardzo złe. E, I coś czuję, że będzie, będzie ten, będzie od administracji kara jakaś. Myślę, że tak na tydzień bana mogę wyrwać. Okej, spokojnie, to się, to się wyklepie. Budujemy się jeszcze raz. Chillera, chillera.
Będziemy kopuły budować? Tak, dokładnie. Bambusek napisał na streamie, na Twitchku, że będziemy kopuły budować jak najbardziej. O, stresuję się, powiem wam szczerze, tą akcją, ale e, Paczol już złamał regulamin pięć razy, e, nie dostał bana, także czemu ja bym miał dostać bana za jeden raz, nie? E, bo ogólnie ja jestem uczynny chłopak i ja regulaminu nigdy nie łamię. Ja jestem uczciwy, nikogo nie okradam, nic nikomu nie robię. Dobra, idziemy. Zobaczcie, i tu już nie ma kuboidu. Essa! <laughs> To musi się udać. Dobra. Kordy potrzebujemy. trzydzieści pięćset dwadzieścia dziewięć. Czekajcie. trzydzieści. Ale będzie wysadzane, przed admini mnie zabiją za wysadzenie tego jachtu. <laughs> Okej, chillera, chillera. Jeszcze dwadzieścia kratek. Tu nie działa F trzy, no właśnie nie działa. A nie działa już, nie działało jeszcze. Okej, działa. E, poczekajcie, ściszę troszkę muzyczkę. Dobra. Uwaga, cyk, cyk. Na zdrowie, dziękuję. Okej, słuchajcie, elytra jest centralnie pod nami. Let's go! Halo, T N T? O, leci. Kurde! No i czar prys, słuchajcie, admini mnie przechytrzyli. E, miało być tak pięknie. No i dupa, nie działa. Dobra, spróbujmy jeszcze inaczej, ewentualnie wagonik z T N T, tylko nie mam żelaza. Chociaż nie, wagonik nic nie zmieni, nie? Chyba. Czat. Jawor Tuchet, no a czy wy możecie? No myślałem, że zadziała, no. Nie zadziała, nie? A jest jakiś sposób, czat, jest jakiś sposób, żeby wyciągnąć elytrę, w sensie wyciągnąć coś z ramki na kuboidzie? W jaki sposób ja mógłbym to zrobić? Dobra, czekajcie, zniszczmy to i przejdźmy się tam. Próbowaliśmy. Próbowaliśmy, niestety się nie udało. Może następnym razem się uda, ale spokojnie, jeszcze nadzieja umiera ostatnia. E, creeper! Creeper!
A woda! O, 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 czekajcie, a jakbym tu wodę wylał? Nie mam wiaderka, musiałbym iść po żelazo. Kurde. Ej, bez kitu, jakbym tu wodę wylał, to byłby five head. Spróbujmy creeperem i wodą jeszcze. Ten odcinek będzie długi, słuchajcie, ale to specjalnie dla was. E, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. Jak nam się uda zdobyć elytrę, to to będzie jakiś cud, to będzie totalny... No nie wiem, nie wiem jak to nazwać. E, jakby było cięcie, to bym teraz wyciął tą kwestię, ale nie jestem w stanie niestety, bo nie tnę tych filmów, tak jak już mówiłem. E, za to bardzo fajne treści, e, takie cięte i takie bardziej przygotowane są na moim Instagramie, Instagramie for YouTube. Polecam serdecznie. A tymczasem sobie płyniemy łódeczką po wiadro. E, podczas tej fascynującej drogi oczywiście sobie porozmawiamy o życiu i opowiem wam historię. Historię z życia. Chociaż nie wiem, czy nie opowiadałem wam już jej na jednym odcinku na tym kanale wczoraj, które nagrywałem. Ale opowiadałem wam, na pewno. To jednak wam tej historii nie opowiem, musicie obejrzeć odcinek, w którym e, Young Mickey prawie mnie złapał na chowanym, ale jednak mnie nie złapał. E, kiedy zagram w Fortnite'a? Dzisiaj będzie grany w Fortnite na streamku. Na streamku w ogóle jest grany też w G T A pięć. W dużo gier gramy, także polecam serdecznie wpaść na Twitcha. Czy ja mogę wam coś ciekawego z życia opowiedzieć? Nic ciekawego się w moim życiu nie dzieje w sumie, bo jestem youtuberem i siedzę w domu. Dobra, czyli nie mogę nic wam opowiedzieć. Za to sobie porozmawiamy o na przykład życiu moich widzów. Widzowie, czy wy macie jakieś ciekawe historie do opowiedzenia? To ja tutaj przeczytam kulturalnie. Dużo gier, cztery gry. Pablo Pix, a ty jesteś po prostu czasem... A. Dobra. Nie macie nic ciekawego do powiedzenia. Siedzicie, no tak, bo wy siedzicie i streama oglądacie. Zapomniałem. Dobra, jesteśmy już w domku, kraftujemy sobie wiadro, spróbujemy wziąć wodę i spróbujemy tam jakimś cudem przytargać creepera, tylko creeper by musiał nam się zrespić u góry jakoś i trzeba by było go spuścić wodą albo coś. Okej. Cyk. Mam tylko nieprzepalone. A mam gdzieś przepalone? Chyba gdzieś mam przepalone żelazo, poczekajcie. Dobra, full chillera, bierzemy... Idziemy w sensie tutaj. Jest nawet wiadro, okej, mamy wiadro. Idziemy spróbować. Co prawda jak ja wyleję tą wodę od góry, to niewiele chyba da, nie? Ale jakbym tam zespałnił creepera, bo akurat jest noc, to byłby pog. Dobra. W takim razie lecimy tam z wiaderkiem. Ale ja gadam głupoty na tych odcinkach, właśnie sobie uświadomiłem.
Mega dom. Yy, tak, to jest moja wymazio- wymarzona willa. Odcinek z wymarzonej willi to jest też na kanale Jawor ale Leniwy. Jeżeli nie oglądałeś, to polecam serdecznie. Tu w ogóle jest dużo fajnych, ciekawych quality odcinków na tym kanale. E, wszystkie są w takim formacie jak ten. Niektóre ciekawe, niektóre mniej ciekawe. Nie no, wszystkie są ciekawe oczywiście. W każdym razie, let's go. Wagonik z T N T wysadza? Nie, jeżeli zwykłe T N T nie wysadza, to to też nie wysadza. Creeper też nie wysadzi, skoro T N T nie wybuchło. Dobra, ale okej. Może wybuch jest na bloki, a na ramki na przykład nie. Jest taka szansa, czat? Jest taka szansa. Jest nadzieja, że coś takiego może się wydarzyć. Mob griefing wyłączony jest? Nie, nie jest mob griefing wyłączony. Patrz. Nie jest mob griefing wyłączony, widzisz? Kuboid obejmuje nawet ramki. A czy wy mi już musicie psuć marzenia? Hmm. Na Kuboidzie jest mob griefing off. Okej. Sprawdzimy to, tak czy inaczej. Eee, my, słuchajcie, tutaj na kanale Jawor ale Leniwy testujemy rzeczy niemożliwe. Z- robimy tak, aby były one możliwe. Eee, I w tym momencie zrobimy tak, żeby to było możliwe. Jeszcze nie wiem jak. Idziemy do góry. O, Boberek, dziękuję za trzeci miesiąc subika. E, w ogóle w, nie, w każdą niedzielę są gierki z subikami na Twitchu. Niedziela dziesiąta rano, czyli teraz jak oglądacie... Nie, nie oglądacie tego odcinka. Albo wrzucę go, no. Zrobimy tak. Teraz jak oglądacie ten odcinek, to właśnie jest streamek na Twitchu. Gramy albo w Fortnite'a, albo w Hypixela z subikami. Także polecam serdecznie wpaść, obczaić sobie, a tymczasem budujemy się do góry. Już prawie jesteśmy. Okej. Witam ponownie. Dobra, teraz tak, jak wylejemy tu wodę, to ta woda normalnie się rozleje, nie? I teraz tu zbudujemy sobie platformę i czekamy, aż tam się zespałni creeper. Okej. A ta woda w ogóle się nie rozle... Nie, rozlewa się na boki. Dobra, teraz pytanie za sto punktów. Czy tu jest jakaś pochod... Tam w ogóle potwory się respią. Hmm. Dobra, spróbujmy tam zejść sobie w ogóle teraz. Pójdźmy do tej elytry.
Kurde. Tutaj jest za dużo światła. Czy tu jest jakiś teren ciemny? Jest teren ciemny, dobra, okej. Ale tu się nic nie zrespiło niestety. Wagonikiem z T N T to nic nie da. To nic nie da. Kurde, no gdyby był jakiś sposób, ja bym chciał tą elytrę. Może to? Nie, to guzik daje. Zobacz, czy dywany się niszczą, ale wodą. Niszczą się, zobacz, doniczka się zniszczyła. Okej, czyli bylibyśmy w stanie to zniszczyć wodą. Tylko pytanie, jak tam wodę dostarczyć i jak ją rozlać. Patrzcie, doniczka się zniszczyła wodą. Czyli jest to fizycznie możliwe. Czat, jak przedostać tam wodę? Tutaj. No to nie jest możliwe, że tu przedostać wodę. Ra- O panie, dawaj! No leć tam szybko, zanim admin się skapnie! Ja pierdzielę! Co? Dawaj wodę! <laughs> Co tu się zadziało w tym momencie? Creeper! Nie! Aż ty możesz się tu wylać? O! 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 No dlaczego nie zniszczyłeś ramki? Czat, a czy te diaksy da się wykopać? <laughs> Haha, diamenty! Free diaksy! <laughs> No wejdź tam, żeż! Dobra, ej, co tu się zadziało? Czat, admin mnie troluje chyba, nie? Bez kitu. Ile diaksów? <laughs> Co banet? Znalezione, nie kradzione! Dobra, czat, ale poczekaj, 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 poczekaj. Kurde. No nie, no i tu się nie da. Dobra, czat, kradniemy diaksy. Co to jest za blok? Polished Blackstone, to ja nie chcę. Pistonem? O, o, o! Pistonem, czat. Jak się piston kraftuje? Z żelaza, nie? T N T Go. Ej, co się stało? Admin troluje. Admin troluje gierkę. Banet? Czat, banet czy nie? Ej, ale zobaczcie! Zaczęliśmy mówić o pistonie i admin obsrał zbroję. I wtedy admin, w tym momencie admin obsrał zbroję. Zobacz, diaksy. Diaksy mi zabrał! <laughs> Diaksy mi admin zabrał! Admin troluje gierkę. No, także słuchajcie, moi kochani widzowie, na kanale Jawor ale leniwy. E, na streamku na Twitchu, Twitch T V slash Jawor, dowiecie się, czy dostałem bana na kwadratowej masakrze, czy nie. E, subskrybujcie kanał, powie... Patrzcie, już wiem kto to. Patrzcie, ja już widzę. Makin, postęp diamenty, Makin sto procent. Dobra, admin strollował gierkę, e, subskrybujcie kanał, łapka w górę, Instagram, Jawor, YouTube. E, trzymajcie się, papa, pa, cześć.